Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawiać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy sobie wygodnie, opatulmy się wszystkimi możliwymi ciepłymi rzeczami. Vera Brandes, niemiecka taka studentka, siedemnastolatka, postanowiła zorganizować koncert. To było jej marzenie, zrobić taki koncert dla Keitha Jarretta w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. I udało się jej zarezerwować operę na ten koncert, który był już wtedy Keith Jarrett taką wschodzącą gwiazdą jazzu, na dwudziestego piątego stycznia. Po wszystkich spektaklach, w takich nocnych godzinach, o dwudziestej trzeciej. I zapisało się bardzo dużo ludzi. Przyszło tysiąc czterysta osób w sali. Kiedy Keith Jarrett przyjechał na, na, do sali, spróbował e, pianino, ale pianino, wiecie, zostało dostarczone przez firmę, pomylili się. E, I nie tylko, że pomylili się, ale jeszcze dostarczyli pianino, które było zepsute. Klawisze nie działały, basy nie brzmiały tak, jak powinny, pedały nie odpowiadały. I kiedy on spróbował zagrać na tym pianinie, zdziwił trochę i mówi: Na tym grać się nie da. I wyszedł z sali. Wtedy ta Vera pobiegła za nim i mówi: słuchaj, wiem, że jesteś wirtuozem, wirtuozem improwizacji, może coś się da zrobić. On wtedy na nią popatrzył i mówi: pamiętaj, ze względu na ciebie. Wrócił do sali i zagrał koncert na środkowej części klawiszy, gdzie był jeszcze, jeszcze jeden registr, gdzie, gdzie one mógł, mogły odpowiadać. Ten koncert został nagrany i, i był najlepiej sprzedawanym dyskiem w historii jazzu. Operator dźwięku, który mówi, mówi, kiedy słyszałem, jak grał, to powiedział, że nie mógł zakochać się w instrumencie. Dlatego postanowił wydobyć po prostu z niego to, co najlepsze. Opowiadam tą historię dlatego, że zaczynamy nasze przygotowanie do takiego wielkiego koncertu, który nazywa się Wielkanoc. To największy koncert, jaki, jaki jest, dlatego że tym głównym artystą jest sam Chrystus. On jest tym, który chce nam siebie objawić. On jest tym, który chce nam opowiedzieć o sobie. I e, jesteśmy takimi trochę czasem wybrakowanymi, wiecie, instrumentami. Na początku Wielkiego Postu jakby uświadamiamy sobie naszą słabość, nasz, nasz strach, naszą niewiedzę, jak się modlić, co robić. Kiedy myślimy, czego się wyrzec, chcielibyśmy się wyrzec wszystkiego. Najlepiej byśmy siedzieli w domu, tylko w pokoju. I, i może największym strachem jest takim, wiecie, że, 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 że jesteśmy trochę taki sami, czujemy się samotni. I dzisiejsza Ewangelia, którą słyszymy, to Chrystus, który, który chce nam powiedzieć, nie jesteś sam. Proponuje nam taki program przygotowania do, do Wielkiej Nocy i On sam mówi nam, w jaki sposób chce, nam, chce nas przygotować. Pierwszą rzeczą, którą, którą nam mówi, to, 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 to jałmużna, nie? To znaczy, abyśmy odkryli, że mamy braci i siostry. Że nie są to nasi nieprzyjaciele, dłużnicy, ludzie, którzy myślą inaczej, którzy nas krytykują, ale to są nasi bracia i siostry. To jałmużna sprawia, że, że uświadamiamy sobie, że, jest, że nie jesteśmy sami, że nie jesteśmy w centrum, że w centrum jest Chrystus. On nas łączy. On jest tym, który sprawia, że są więzi pomiędzy nami, że czyni On nas, czyni braćmi i siostrami.
Post sprawia, że uświadamiamy sobie, że nie jesteśmy tylko duszą, duchem, że mamy ciało. I uświadamiamy sobie dzisiaj, w dzisiejszym dniu w sposób taki bardzo, nawet powiedziałbym, brutalny, że nie, nie jesteś tylko duszą, jesteś też i ciałem. I, i dlatego dziel się. Są ci, którzy są głodni, także materialnie. Dlatego warto przejrzeć swój, swoją szafę, przejrzeć swoją lodówkę, przejrzeć takie rzeczy, które, które pomyśleć, a mogę się tym podzielić tak naprawdę. W piątki jemy mniej, czemu nie podzielić się tymi pieniędzmi z innymi? Papież w swoim takim przesłaniu na Wielki Post na ten rok mówi tak, nie? Dziel się słowami otuchy, które koją, umacniają, dają pociechę, a nie słowami, które poniżają, zasmucają, drażnią, gardzą. Ta, ten post materialny ma, ma nam pomóc, żeby być dobrymi, po prostu dobrymi dla innych, nawet dobrym słowem. Jezus przygotowuje nas przez, przez modlitwę. I modlitwa, wiecie, to jest taki, takie wezwanie. Zrób coś dla Boga. Zrób coś z miłości do Niego. To nic, że nie umiesz. To nic, że nie wiesz, jak się modlić. Bo czy, czy, czy mama odrzuca dar swojego dziecka, nawet jeżeli ten dar jest taki bardzo dziecinny, niedostosowany do, do, do dorosłego, prosty. Nie, przytula go i, i cieszy się, i obdarza go radością. Obdarza go swoimi pocałunkami. Tak Bóg na nas patrzy, kiedy, kiedy chcemy się modlić. Modlitwy, do modlitwy wracamy, kiedy, kiedy ona nas napełnia, kiedy, ona, kiedy wychodzimy z niej tacy podbudowani, nie? Ale, ale modlitwa to też taki, wiecie, paradoks, że, że na tyle, na ile ona wyraża nas prawdziwie, na tyle nas napełnia też. To znaczy mamy dziękować w modlitwie. Mamy przede wszystkim nie pomyśleć o sobie, nie, co mi modlitwa daje, ale pomyśleć, a co ja dostałem od Boga, co już dostałem od Boga, za co mam podziękować. Modlitwa to taka, wiecie, takie wezwanie też Boga, żeby, żeby wyciszyć się, żeby usłyszeć coś w naszym sercu i usłyszeć, co Bóg nam mówi. Liturgia prawosławna tak się zaczyna, wiecie, kiedy czytają Ewangelię. Cisza. Bóg mówi. Zamilknij. Teraz Bóg mówi. I, i modlitwa w jakiś sposób weryfikuje się, kiedy, kiedy wychodzimy z kościoła. Nie? Święty Paweł w liście do Galatów mówi, nie? Owocem ducha jest, jest miłość, radość, pokój, dobroć. Kiedy, kiedy brakuje tego, to znaczy, że tak naprawdę się modlę, a nie modlę się do Boga.
I, i modlitwa, i, i ten czas Wielkiego Postu, to, to, to post, nie? To znaczy ująć sobie tego, co konieczne, by, by postem powiedzieć Bogu, chcę zależeć od Ciebie, zależę od Ciebie, moje życie jest w Twoim ręku. Nie zależy tylko od mojej pracy, od mojego, od moich talentów. Moje życie jest w Twoim ręku. I post wymaga wysiłku. I takiego wysiłku bardzo dziwnego, mówi nam Chrystus dzisiaj. Ono wymaga pogodnej twarzy. Nie, nie bądźcie, nie bądźcie ponurzy. Nawet gdy jest ciężko, nawet gdy żołądek jest pusty. Bo wiecie, radość to, to wybór, nie? To nie jest tylko i wyłącznie nastrój. To wybór, aby, aby uświadomić sobie, że jestem w ręku Boga, że zależy od Niego, że On jest moim Ojcem, że On troszczy się o mnie. On jest moim Stworzycielem. I dzisiaj tą, tą drogę postu, modlitwy i jałmużny przeżywamy pod, pod znakiem popiołu. Nie? Popiół, popiół jest takim znakiem takim dosyć poważnym, serioznym. On jest znakiem śmierci tak naprawdę. On jest znakiem, że, że już nic się z tą materią nie da zrobić. Nic innego. Tylko, jak mówi w innym miejscu Pan Jezus, nie tylko na, na podeptanie. I, I popiół ma nam uświadomić, że mamy tylko jedno życie. Że narodziliśmy się z Boga i idziemy do nieba. I to życie nie jest tylko materią, ono, ono, ono jest darem Bożym. Mówimy w czasie mszy świętej, w prefacji, w jednej z prefacji, nie? U Twoich wiernych, Boże, życie zmienia się, ale się nie kończy. A kiedy zamknie się trud, a kiedy się zamknie dom doczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. Idziemy do nieba i pochylając dzisiaj głowę na, na, na posypanie popiołem, mamy sobie uświadomić, mamy powiedzieć tak Bogu w głębi swojego duszy, swojej duszy. Jestem śmiertelny, ale, ale mam życie, mam jedno życie. To tutaj na ziemi, to w niebie jest jedno. I, i dla tego prawdziwego życia, dla tego jednego życia jestem gotowy na wyrzeczenia, na zrezygnowanie z tego, co, co mi tę pełnię życia odbiera. Na, na to, żeby, żeby przyjąć Chrystusa, żeby więcej się o Nim dowiedzieć. I, i z Jego pomocą, z pomocą Chrystusa.